I have a message for our American friends and all others who are listening.
Minister spraw zagranicznych Danii zganił administrację Trumpa za jej ton w krytykowaniu Danii i Grenlandii, mówiąc, że jego kraj inwestuje więcej w bezpieczeństwo Arktyki.
Much is being said these days. Many accusations and many allegations have been made. And of course, we are open to criticism.
Lars Løkke Rasmussen wygłosił te uwagi w filmie opublikowanym w mediach społecznościowych po piątkowej wizycie wiceprezydenta Stanów Zjednoczonych J D Vance'a na Grenlandii.
But let me be completely honest. We do not appreciate the tone in which it's being delivered. This is not how you speak to your close allies.
Rasmussen powiedział, że Dania jest otwarta na krytykę, ale dodał, że nie podoba mu się ton amerykańskich wypowiedzi.
And I still consider Denmark and the United States to be close allies.
Zwrócił również uwagę, że w styczniu Dania zobowiązała się do zainwestowania jednego i dziewięciu dziesiątych miliarda euro w bezpieczeństwo Arktyki. Podczas wizyty w bazie kosmicznej Pituffik Vance oskarżył Danię o niedoinwestowanie bezpieczeństwa Grenlandii. Wielokrotne groźby Trumpa dotyczące aneksji Grenlandii spotkały się z gniewem zarówno na wyspie, jak i w Danii. W sobotę setki protestujących demonstrowało pod ambasadą Stanów Zjednoczonych w Kopenhadze, a niektórzy trzymali znaki z napisem Grenlandia nie jest na sprzedaż.